Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Na program zaprasza Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.
W jakim momencie znajduje się obecnie polska giełda? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć wspólnie z Pawłem Szczepanikiem, jednym z najlepszych polskich analityków giełdowych. Witaj, Pawle. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Cześć.
Cześć, cześć. No właśnie, chciałem zapytać Cię, gdzie jesteśmy obecnie? Jesteśmy na Wall Streetie, rozmawiamy o inwestowaniu, rozmawiamy o polskiej giełdzie. E, giełda pręży muskuły, <laughs> dobry początek roku, A T H na WIG-u. I co dalej?
Kwestia, w jakim terminie spojrzymy, bo jeżeli spojrzymy w perspektywie trzydziestoletniej na polski rynek, to jesteśmy w hossie od trzydziestu lat. Przypominam, że największa korekta na polskim rynku miała półtora roku. W pozostałych okresach rynek tylko rośnie, więc w-, jesteśmy w trzydziestoletniej hossie. Natomiast jeżeli skrócimy ten okres do ostatnich, do ostatnich kilku lat, to od kowida jesteśmy w silnym impulsie wzrostowym i ten impuls trwa na razie gdzieś tak trzy i pół, trzy i pół roku.
Do dwunastu miesięcy.
Natomiast to nie jest taka hossa, jak się wszystkim wydaje, że wszystko rośnie jednym ciągiem, bo warto zauważyć, że nie wszystkie spółki rosną po pierwsze w tej hossie, po drugie spółki się zmieniają. Jest moment, kiedy roś-, rośnie spółka A B C, potem nagle ona staje, wchodzi w konsolidację lub spada i już są nowe tematy do gry, czyli od tego dwa tysiące dwudziestego roku mieliśmy przecież hossę na spółkach chociażby medycznych, czy produkujących gumowe rękawiczki, prawda, czy biotechnologiczne, które miały wymyśleć lek na COVID. One już zostały zapomniane. Potem liderem były spółki węglowe, na przykład jakiś tam Bumek, który wystartował kosmicznie w górę, a pozostałe rzeczy stały. Teraz ostatnio, jak cofniemy, no to nagle spółki energetyczne, które do tej pory były w takim pozostawione po prostu w korycie, gdzie nikt nie wierzył, że one mogą wystartować, nagle one y, idą. Znowu gaming, który był kiedyś liderem, no on bardziej próbuje odbijać po spadku, aniżeli, aniżeli jest w silnym trendzie wzrostowym. Zatem to, jeżeli nazwiemy to hossą, to jest to bardzo, bardzo zdrowe. Po prostu ludzie kupują przyszłe wyniki spółek i to nie jest tak, że mamy psychologiczną hossę, tylko po prostu spółki poprawiają swoje wyniki finansowe i tam, gdzie ta poprawa następuje, to inwestorzy tam kupują. Jeżeli zauważyli, że gaming nie jest w stanie generować takich zysków jak do tej pory, to ten gaming już jest słabszy i tak dalej, i tak dalej. Na py-, więc na pytanie, gdzie my jesteśmy w długim terminie, no to będziemy w tej hossie Jeszcze przez najbliższe pewnie dziesięć piętnaście lat, ale korekty po drodze trwające około dwóch lat mogą się wydarzyć. Natomiast to, że ten impuls kiedyś się skończy, to też jest oczywiste. Na pytanie kiedy, no ja na swoim wykładzie wytypowałem taki czasokres około dwa, dwa i pół roku od dzisiaj jeszcze w górę. Mamy duże, dużą analogię do hossy budowlanej. Rynek rośnie bardzo powoli w atmosferze niepewności w tej chwili. To jeszcze nie jest rzucenie się na to, że, że to te ceny uciekają, tylko raczej mamy zagrożenia płynące z otoczenia.
Mhm.
A to Trump co chwilę robi niespodziankę, na to mamy wojnę, teraz coś na Bliskim Wschodzie, cały czas niepewność. Wielu się dziwi, dlaczego rośnie. Być może finałem tej hossy byłby fantastyczny moment, to jest czysta spekulacja, ale na przykład koniec wojny na Ukrainie i nagle Polska ma ogromny udział w odbudowaniu tej Ukrainy. Coś podobnego do euro.
Wierzysz w to?
To, nie, to, to, to już trzeba jasnowidza zapytać, ale kiedy była hossa budowlana, to było euro, prawda?
Okej. Tak.
I wtedy się wszyscy rzucili, taka końcówka, spirala, no bo euro, brawo, brawo. To jest tylko przykład. To może być zupełnie coś innego, ale z reguły jest taki moment wyczerpania, kiedy nikt nie ma wątpliwości, że będzie dalej, dalej wyżej. Tego na razie jeszcze takiej atmosfery nie, nie obserwujemy na rynku.
Tylko większość polskich inwestorów to są inwestorzy, którzy nie patrzą w tak długiej perspektywie czasu. I, mm,
No dwa lata to jest dobra perspektywa.
ale tu większość ludzi myśli o sześciu miesiącach, góra dwunastu.
Mhm.
I gdybyś dzisiaj miał poszukać e, tych takich e, branż i spółek, na co byś postawił?
Będzie im bardzo ciężko. Jeżeli mają perspektywę sześć dwanaście miesięcy, to będzie im bardzo ciężko zarobić i to już muszą się genialnie znać. I już odpowiadam dlaczego. Mianowicie Goldman Sachs uważa, że ultra szybka spekulacja, jeżeli chodzi o rynek, czyli ultra szybka, to jest dwa lata minimum. Poni- wszystko poniżej to jest spekulacja i to jest wróżenie z fusów.
Zgadza się.
Dlaczego? Bo w ciągu sześciu miesięcy pyta, zaraz odpowiem na to pytanie, bo w ciągu sześciu miesięcy pojawią się wyniki finansowe tylko dwa razy na spółkach, czyli nie zorientujemy się. Teraz jaka branża? To jest, to jest pytanie takie. Powiedzmy, że od, o, odpowiemy, że branża taka. Ale to znowu nam nie załatwia sprawy, bo może być, że w jednej branży spółka A robi na przykład emisję, próbuje drenować inwestorów, czyli chce zabrać kapitał, wycofać ten kapitał z rynku i nie zależy jej na rozwoju. Druga firma, firma B, dzieli się dywidendą, czyli raczej nie będzie emisji, stawia na, na rozwój i mimo że mamy tą samą branżę, to nie gwarantuje nam, że nasz wybór będzie dobry, bo nas może spotkać po prostu niespodzianka. Natomiast na pytanie, jaka branża?
To na pewno zawsze banki, bo one biorą udział w każdym impulsie wzrostowym. Począwszy od dziewięćdziesiątego trzeciego roku nie ma hossy bez banków.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli dobrze wyselekcjonujemy branżę, która, która będzie prosperować, to nada zrobić więcej niż, niż banki, to wiadomo, ale można nie trafić. To jest pierwsza sprawa. Jaka branża? Jeżeli kupujemy coś dobrego, to trudno, dobrą branżę, to trudno, żeby ta branża była jeszcze bardziej dobra. Te wyniki nie będą spektakularne, te wyniki będą marne. Najlepsza branża to jest branża, która ma w tej chwili zastój, a przekręca się, przekręca się w zyski. Czyli
Jakiś przykład?
no, przy, branży w tej chwili czy w ogóle?
Teraz.
Gaming może być taką branżą na przykład, bo jest w tej chwili, bo jest w tej chwili odrzucony zupełnie,
Okej. Kilka ciekawych premier przed nami.
jest, jest poniżony, tak?
Mhm.
I nastąpi wielki zawód. I czyli jeżeli teraz tu okaże się, że nie ma żadnych dobrych wiadomości, no to mamy przecenę, ale on już jest po przecenie, więc ona nie będzie zbyt, zbyt drastyczna. To nie jest to, co było jedenaście bit na szczycie i nagle walnęło z sześćset, tak, na sto parę, tylko on już jest na sto parę. Jeżeli udałoby się to odkręcić, udałoby się, no to są zyski spektakularne. Dobrym przykładem z historii C C C. Spółka spadła, groziło jej bardzo wiele złych rzeczy i jak Feniks z popiołów się odradza, więc jeżeli takie odrodzenie się trafi, no to zrobi się najwięcej.
Ale nie masz wielu Darków Miłków na polskiej giełdzie, który po prostu wchodzi, mówi robimy tak i tak.
Ale wiele, no tak, ale wiele spółek dało radę się odrodzić, chociażby w tej obserwowanej, na przykład taka Lubawa na przykład, tak, kosztowała złotówkę czy dwa, kosztuje dziesięć, no to jest odrodzenie. Ta sytuacja nie była zbyt dobra i nagle jest nadzieja. A w tej chwili, jeżeli coś jest dobrego, to trudno, żeby coś dobrego było jeszcze bardziej wspaniałego, no bo to nie da się utrzymać takiej dynamiki. To jest to samo, co z Nvidią. Nvidia rosła bardzo dynamicznie, ale w tej chwili utrzymanie takiej dynamiki zysków no, jest coraz mniej prawdopodobne, no bo nie da się robić wyników dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, dwieście, trzysta procent wyżej kwartał do kwartału, kiedyś to się skończy. Najlep-, najlepiej jest tak, kiedy spółka właśnie ze straty przechodzi w generację pierwszych, pierwszych zysków i te zyski powiększa. No, przykład sztandarowy z naszego rynku, no to jest spółka C D R, tak, ze złotówki do pięćset.
Czasookres minimum dwa, perspektywa do pięciu.
Mhm.
W tym momencie będzie właściwym wyborem. I na które branże ty byś postawił?
Ja, ja inaczej. Ja nie jestem fundamentalistą i uważam, że nikt nie jest w stanie przewidzieć, jakie branże będą liderami rynkowymi. Ja jestem technikiem. Jeżeli faktycznie rynek generuje mi układy do, do zakupu, widzę siłę relatywną na, na wykresach, przykład ostatnio spółki energetyczne, które nie reagowały na złe wiadomości, to ja widzę, że tam pojawia się jakiś popyt, ktoś się tym interesuje.
Natomiast wstępną selekcję spółek absolutnie należy zrobić drogą eliminacji, czyli przykładowo, jeżeli spółki robią nowe, jakieś mają nowe emisje w historii, to ja uważam, że nie należy się nimi interesować. Jeżeli spółki były już mocno kiedyś grane, nie należy się nimi interesować, bo one już nie wrócą do swojej, do swojej świetności. Jeżeli natomiast pytanie jest, że ktoś mówi, ja bym chciał na pewno nie stracić, a na pewno zarobić, to cały czas powtarzam, trzymałbym się banków, chociażby z tego prostego powodu, że polskie fundusze w okolicach dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt pozbyły się polskich akcji i mają w tej chwili głównie instrumenty finansowe, które w porównaniu z giełdą dają żenujące stopy zwrotu, nie ma akcji. Wszedł kapitał zagraniczny, między innymi w styczniu właśnie wspomniany Goldman Sachs, widzieliśmy piki na walucie, które były, zebrali te przy dwa tysiące czterysta akcje polskie, między innymi banki, i w tej chwili mamy dwa tysiące osiemset. I też Goldman moim zdaniem nie jest głupi i wie, że w pewnym momencie polskie fundusze będą musiały się do, zacząć doważać do benchmarku, bo ludzie będą się na nich denerwować, nie wytrzymają długo i będą musieli po prostu po wyższych cenach te banki na przykład kupować. Albo się zaprą, że, że czekają na złe informacje z rynku, aż ten rynek w końcu walnie. Ale jak Trump wprowadził cła i było walnięcie, to polski rynek odbijał jako jeden z pierwszych. I też proszę zauważyć, że właśnie, bo pytanie jest, które branże.
To prawda.
Ja nie wiem na, na dzień dzisiejszy, które branże, ale wiem, że jak Trump dał cła i zobaczyłem, że spółki energetyczne, przykładowo Tauron, było zero reakcji na Trumpie, kiedy wszystko pospadało w sposób druzgoczący, prawda, bo WIG dwadzieścia, a tutaj i najszybciej te spółki wróciły na swoje maksima. To już wiedziałem, energia jest, energia jest w grze.
Jakie jest twoje zdanie na temat rejtów, o których mówi się od lat, które tak na dobrą sprawę są powszechne na świecie, w Europie Zachodniej, nawet nasi południowi sąsiadzi po prostu zarabiają na nieruchomościach, inwestując właśnie poprzez rejty.
Mhm.
Jakie jest twoje zdanie na temat rejtów i dlaczego twoim zdaniem jeszcze dzisiaj w Polsce, do dzisiaj nie zostały one wprowadzone?
No, wprowadzone nie zostały, bo widocznie nie opłaca się tego robić z punktu widzenia dochodów, chociażby z prowizji i tak dalej, tak? No, ktoś po prostu ocenił, że ten rynek jest zbyt mały na to, żeby, żeby stawiać na to kapitał i się tym zajmować. To jest pierwsza sprawa. Także należy pamiętać, że oczywiście rejty dają więcej aniżeli lokata bankowa, prawda? Ale nigdy nie ma nic za darmo i to nie jest tak, że rejty są pozbawione ryzyka, bo, no bo to by było niemożliwe. Normalnie to zgodnie z teorią ekonomii stopa wolna od ryzyka, wolna od ryzyka, ryzyko zero, to daje tyle, tak? Czyli bony, obligacje i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co jest powyżej stopy wolnej od ryzyka, wiąże się, yy, tak, powyżej wolnej od ryzyka, no to wiąże się ze zwiększonym ryzykiem. Czyli jeżeli chcemy zarabiać dwa razy tyle, co lokata w banku, no to muszę podjąć jakieś ryzyko. W tej chwili mm, No i podejmuję decyzję, czy wolę podjąć ryzyko, biorąc rejty i zarabiać na przykład około dziesięć procent rocznie, czy jednak zainwestować w spółki giełdowe, które mogą mi dać dziesięć procent miesięcznie w tej chwili. Do tego tematu myślę, że wrócimy w momencie, kiedy, kiedy zacznie się, kiedy zacznie się nie jakiś krach, tylko rynek zwolni i zacznie być nudny i już tych stóp zwrotu nie będzie.
Mhm.
No bo dywidend-, dywidenda nie jest konkurencją żadną dla rejtów, bo oczywiście mówi się, że spółka płaci dywidendy powiedzmy tam około siedem procent rocznie, no ale to jest wielka ściema, dlatego że jeżeli spółka płaci dywidendę, to kurs jest skorygowany o dywidendę, czyli spółka kosztuje sto, płaci dwadzieścia dywidendy, to już jest kurs skorygowany do osiemdziesięciu, jeszcze podatek płacimy od tego.
Dokładnie.
Więc dywidenda zgoda, ale na termin dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści lat. Znaczy można sobie zdywersyfikować portfel i, i część oczywiście, i część oczywiście kapitału w rejtach, w rejtach sobie trzymać, czemu nie, tak? Natomiast dlaczego to nie jest, nie jest popularne? Bo jest to bardzo popularne za granicą. No myślę, że to wynika ze skali po prostu. Musi ktoś stwierdzić, że to się opłaca zrobić po prostu, żeby na tym, żeby na tym zarobić, no bo to nie otwiera się funduszu od tak, no to trzeba bardzo dużo, bardzo dużo trzeba, trzeba na to pieniędzy, a po drugie jeszcze trzeba włożyć bardzo dużo kasy w edukację inwestorów, żeby oni zechcieli po prostu te pieniądze w to, w to położyć. I myślę, że też, że też polski inwestor się boi, boi się nasadzenia, boi się tego, że to się pojawi, za chwilę to zniknie, że, że tu fundusz jest, no to musiał być jakiś fundusz na pewno nie otwarty na Cyprze, tylko, tylko jakiś taki, myślę, że gdyby jakiś amerykański wszedł yy, z siedzibą w Ameryce, który też rejty sprzedaje yy, na bardzo, bardzo na szerokim świecie, to tak. No w tej chwili moda jest głównie, yy, ludzie, ludzie w tej chwili kupują E T F-y, tak? To jest dla nich pewne, tego się nie boją, to rozumieją, tego się nauczyli. I, i też mają gwarantowane, powiedzmy w cudzysłowie oczywiście, ale w długim terminie tą średnią stopę zwrotu na S and P w granicach osiem do dziewięciu procent.
W skali roku.
Plus w skali roku. Oczywiście w długim okresie, bo raz rok lepszy, raz gorszy.
Jasne.
Plus oczywiście dywidenda, ktoś za nich wszystko robi, płacą bardzo małe prowizje. I to też się kiedyś pewnie skończy, bo w tej chwili to wygląda w ten sposób, że bardzo wielu inwestorów te E T F-y pokupowało, siedzi, no i uważa, że to będzie zawsze wiecznie rosło, więc oczywiście rynek zrobi jakieś nie, niespodzianki. No rejty mogą być jakąś tam alternatywą dla, dla, dla E T F-ów, dla kogoś, kto w perspektywie dwudziestu lat faktycznie z giełdy chce mieć pieniądze. Natomiast jeżeli ktoś chce mieć szybciej, no to inwestowanie w indeksy nie za bardzo ma sens lub w takie rejty, no bo będzie musiał czekać na ten swój portfel, no to jest typowy portfel emerytalny. A jeżeli w tej chwili w ciągu powiedzmy kilku miesięcy spółki robią razy siedem, razy dziesięć, trochę już na zasadzie to się robi, że wieszamy tarczę na ścianie, eliminujemy te spółki, o których mówiłem i rzucamy lotką, no to jeżeli kupimy dziesięć piętnaście spółek, no to najpra-, może, no jest duże prawdopodobieństwo, że jedna z nich, jedna, ja nie mówię, że to jest łatwe, ale na te piętnaście dwadzieścia kupionych jedna może im tak odpalić.
Tak jest.
Pozostałe na zero, jedna razy piętnaście i już zaczyna mieć sens razy dwa, razy trzy na, na portfelu.
Paweł Szczepanik, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Drodzy inwestorzy, mały update sytuacji. Dzięki uprzejmości Pawła, no i kilka fajnych rad dla nas. Dzięki, Paweł, za rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dzięki, do zobaczenia. Dziękuję Państwu.